Tylko łyk i stanął chłopie, nie? Na kablu, nie? Leci, nie?
Jak zapierdala.
No, bo się boi się. Bo czuje od nas ten, oddechy, nie?
Czuję oddechy.
No.
<laughs> Czuję oddechy, do tego spierdala, tak?
I patrz, i kółko robi, patrz.
Hmm. A to jest, to jest nowy, to jest nasz nowy przyjaciel.
No, to chłopie, no.
Twój, to jest twój nowy przyjaciel.
No, że tu będzie, no.
Jest przekochany. Może on chce piwa trochę.
A może chce, kurwa, no.
No bo może on się na to, kurwa, panoszy.
Może Anusz?
No.
No.
Szuka kropli jakiejś.
To zawsze, to ja mu tam zaraz dam.
No weź mu daj do, do kapsla.
Jak?
Daj, jak mu dałeś piwo, to już jest twój przyjaciel.
No to jest żuber.
To jest żuber. Żubr. Ż żubruś.
Żu, żubruś.
<laughs> Żubruś.
<laughs> Żubruś masz tu, żebyś nie musiał się wspinać.
Żubruś.
O, patrz. I nie będziesz się musiał to.
O, weź, wylej mu. O, o, o.
Nie będziesz się musiał wspinać.
O.
Kocham żubrusia.
<laughs> Żubruś. No napij się, no. A się wstydzi jeszcze, wiesz?
No, ale zgasło światło, łapie to, to się napije.
No prze... Przejdzie mu. Przejdzie mu, no. <laughs>
Żubrusiowi.
Się trochę... No, się zawstydził, no.
No ziubluniuś.
Weź go pogłaskaj.
A to ja bym mu, kurwa, dał, wiesz co bym dał?
Co?
Rośliny trochę. No żubruś, zjedz sobie, no. Tu, patyczka sobie zjedz.
<laughs> Patyczka sobie. A weź go pogłaskaj w tylną nóżkę, żeby tak...
Kurwa. Ja to kurwa nie będę mu much łapał.
Żeby... Żeby poczuł, żeby poczuł tą kroplę.
Żeby poczuł to tak, tak, tak.
No, no, no.
A, a.
Ojeju.
A dobra, będzie miał na później.
Żubruś.